Halo człowieku, pogadajmy o fundamencie szkolenia, moim imieniu. Zanim zaczniesz wymagać, żebym siadł, położył się albo wrócił na zawołanie, naucz mnie jednej rzeczy. Moje imię to podstawa. To polecenie, to jak dzwonienie do mnie. Serio, jak chcesz, żebym coś zrobił, skoro nawet nie wiem, że do mnie mówisz? Wyobraź sobie, że dzwonisz do kogoś, ale nie poczekasz, aż odbierze. Mówisz swoje, a potem się dziwisz, że druga strona nic nie rozumie. No właśnie tak się czuję. Najpierw imię, kontakt. Jak usłyszę Reksio i spojrzę na ciebie, to znaczy, że odebrałem połączenie. Teraz możesz mówić dalej. Ale jeśli nie reaguję na imię, to nie mamy łączności, a bez niej wszystkie twoje polecenia lecą w próżnię. Więc zanim zaczniemy całą resztę, naucz mnie, że moje imię się opłaca, że warto na nie reagować. To nasz pierwszy i najważniejszy krok. Jeśli chcesz więcej ciekawostek z psiego świata, obserwuj mój kanał. Zapraszam też do korzystania z wiedzy, którą znajdziesz w e-bookach mojego człowieka. Link znajdziesz w opisie.